Halo?
Halo? Hej Martyna.
No hej Zuzia.
Pamiętasz, jak pani na przedsiębiorczości mówiła nam o olimpiadzie zwolnieni z teorii?
No, pamiętam.
Co ty na to, żeby wziąć w niej udział?
I tak się tutaj znalazłyśmy.
Witam Was w podcaście Śladem Marzeń. Trafiliście do miejsca, gdzie Wasze marzenia idą o krok dalej. Śladem marzeń to coś więcej niż olimpiada. Śladem marzeń to część nas, wspomnienia i lekcje, które już zawsze z nami zostaną. Dzięki temu projektowi same spełniłyśmy swoje marzenie, a przede wszystkim pomogłyśmy je spełnić innym.
Olimpiada Zwolnieni z teorii to niezwykła przygoda, która pozwoliła nam zacząć tworzyć coś pięknego i pokazać, jak marzenia są ważne w naszym życiu. Dzięki tworzeniu naszego projektu odwiedziłyśmy Was w przedszkolach, szkołach podstawowych oraz średnich, a nawet w klubach seniora. Od wielu z Was po spotkaniu słyszałyśmy, że jesteście nam wdzięczni za spotkanie, bo teraz zaczynacie walczyć o swoje marzenia.
I to jest piękne, że dwie młode osoby, mimo wielu przeszkód, mogą działać tak wiele i dotrzeć tak daleko. Mówiono o nas w lokalnych gazetach, a nawet w Radiu SK. Dzięki takiemu rozgłosowi i zainteresowaniu naszym projektem mogłyśmy przeprowadzić zbiórkę dla Fundacji Mam Marzenie, która tak jak my pomaga w spełnianiu marzeń.
Mała Janinka, dla której zbierałyśmy fundusze na meczach hokeja, dzięki czemu poznałyśmy nowy świat i spędziłyśmy czas w całkiem inny sposób, przy okazji robiąc wiele dobrego. Dziękujemy każdemu, kto nas wspierał na tej drodze, ale przede wszystkim dziękujemy sobie nawzajem, bo mimo wielu upadków i sprzeczek podczas realizacji naszego projektu dałyśmy radę i jesteśmy tutaj dzisiaj razem, silniejsze o nowe doświadczenia, a nasza relacja weszła na nowy poziom.
Wszystko, co osiągnęłyśmy podczas tych kilku miesięcy, mamy dzięki Wam, za co chcemy Wam bardzo podziękować, bo gdyby nie tak wspaniały odbiór naszego podcastu na Spotify oraz YouTubie, nie doszłybyśmy tak daleko. Po 12 odcinkach i przybliżeniu Wam za każdym razem innego tematu związanego z marzeniami, po raz ostatni powiemy te piękne słowa.
Pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia.
Pamiętajcie, spełniajcie swoje marzenia.
Zuzia, ten projekt to był świetny pomysł. Dziękuję Ci.
Też Ci bardzo dziękuję za ten projekt. To był kawał dobrej roboty.